Naszym gościem jest pani pedagog Alicja Wilczyńska. Pani pedagog udzieli nam wywiadu na temat swojego zawodu. Pierwsze pytanie jest moje. Ile lat pani pracuje w zawodzie pedagoga i co spowodowało, że wybrała pani taki zawód?
Nim odpowiem Wam na to pytanie, to chciałabym najpierw z Wami się serdecznie tutaj przywitać i podziękować za zaproszenie tutaj mojej osoby. Dla mnie jest to szczególny zaszczyt być tutaj dzisiaj z Wami i odpowiedzieć Wam na te pytania, które zostaną tutaj postawione. Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, to w zawodzie pedagoga, właściwie pedagoga nauczyciela pracuję 31 lat. Od samego początku w tej szkole podstawowej najpierw numer 11, a obecnie w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer 2 w Wejherowie. Przez 19 lat byłam, podobnie jak wasza pani wychowawczyni, nauczycielem pedagogiki wczesnoszkolnej i uczyłam dzieci właśnie w waszym wieku. Od niespełna powiedzmy 15 lat pełnię funkcję pedagoga szkolnego i zajmuję się głównie uczniami szkoły podstawowej numer 11. Co skłoniło mnie do wyboru takiego zawodu? No, jest to pewnie takie trudne pytanie, ale tak jak prześledzę koleje swojego życia, to już od najmłodszych lat, kiedy byłam takim może dzieckiem w waszym wieku, taką małą dziewczynką, to ciągle mnie interesowały mnie takie zagadnienia związane z człowiekiem i stawiałam sobie takie pytanie, o czym dorośli ludzie, jako będąc takim dzieckiem w waszym wieku, o czym dorośli ludzie mogą tyle rozmawiać, że bez przerwy mówią, mówią, nie wiadomo co, jakie informacje sobie przekazują. No i summa summarum, właśnie to skłoniło też mnie do takich poszukiwań, no, będąc jeszcze małą, tak jak powiedziałam, dziewczynką, do różnego rodzaju zabaw tematycznych. Były to zabawy przede wszystkim w lekarza, zabawy w rodzinę, gdzie się wcielałam w poszczególne role w tej rodzinie, czy też zabawy właśnie w szkołę, gdzie byłam taką swoistą nauczycielką i wtedy grałam już taką rolę. I teraz z perspektywy czasu, bo tak jak powiedziałam, długo pracuję tutaj w szkole, w tym zawodzie, tak sobie myślę, że pewnie te wczesne doświadczenia dziecięce ukształtowały moją osobowość i pozwoliły mi na wybór właśnie takiego, a nie innego zawodu.
Moje pierwsze pytanie. Co to są prawa dziecka i na czym polegają Pani działania jako pedagoga w stosunku do dziecka?
Tak, tutaj jeżeli chodzi o to pytanie, to Wam powiem, prawa dziecka, prawa człowieka to jest bardzo trudny temat. W ogóle jestem pełna podziwu dla Was, że wybraliście tak trudny temat tutaj, żeby ze mną o tym porozmawiać. No cóż ja mogę powiedzieć takim prostym językiem, że prawa dziecka To zespół norm, zasad postępowania, które zostały ustanowione po to, by chronić dziecko, każde dziecko, tak jak wy tutaj jesteście, jako jednostkę ludzką, ponieważ dziecko jeszcze nie jest osobowością dojrzałą, tak? I wymaga szczególnego wsparcia ze strony osób dorosłych, szczególnej opieki i troski. I stąd właśnie ustanowiono takie normy prawne, które potem zostały nazwane, jakoś trzeba było je nazwać, prawami dziecka. Prawa dziecka to też prawa człowieka. I ja tutaj pozwoliłam sobie dzisiaj przynieść, to jest moja praca, którą kiedyś pisałam na studiach podyplomowych. Ta praca poświęcona jest słynnemu pedagogowi, lekarzowi i człowiekowi, o którym się mówi lekarz dziecięcych dusz. Ja tutaj z waszą panią wychowawczyni rozmawiałam i wiem, że z sylwetką Janusza Korczaka, co niektóre osoby z waszej klasy już zdążyły się zapoznać. I właśnie to Janusz Korczak mówił o dziecku, o człowieku. I tytuł tej mojej pracy to właśnie Wierność dziecku, człowiekowi. Rozważania o Januszu Korczaku, wychowawcy i humaniście. Właśnie Korczak tutaj podkreślał, że dziecko jest człowiekiem, tak, ale troszeczkę innym takim człowiekiem. On mówił o człowieku małorosłym i całe właściwie swoje życie poświęcił właśnie dziecku i dbaniem o prawa dziecka. Gdybym tutaj jeszcze tak szerzej powiedziała prawa dziecka, a prawa człowieka, to mogłabym powiedzieć, że prawa człowieka to jest pewien system. Mówi się, że to jest koncepcja. Koncepcja to jest trudne dla Was słowo, ale tak pokrótce mogę powiedzieć, że koncepcja to jest myśl, pewna myśl, tak? Która mówi, że każdy człowiek, każdy jeden człowiek, dziecko też człowiek, tak, ma prawo do życia w poczuciu bezpieczeństwa, tak, do życia godności osobistej, tak, ma prawa bycia wolnym człowiekiem i te prawa są jakby w człowieka, to się mówi, że te prawa są niezbywalne, bo są to takie prawa, które każdy z nas otrzymuje, przychodząc na świat. I te prawa są, tutaj muszą być przestrzegane bez względu na kolor skóry, czyli na rasę, na narodowość, tak, na to, jaką kto wyznaje religię, tak, na to, czy jest mężczyzną, czy kobietą, czyli czy dzieckiem ze względu na płeć, tak, tutaj byśmy mogli tak powiedzieć, też ze względu na posiadaną ilość pieniędzy, tak, czyli każdy człowiek z chwilą narodzenia nabywa te prawa.
I muszę Wam powiedzieć, że te wszystkie prawa zostały spisane w takich aktach normatywnych i takim nadrzędnym, najważniejszym aktem w Polsce jest Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie spisane są właśnie wszystkie te prawa. Kolejną taką już 65. rocznicę będziemy obchodzili w tym roku, w grudniu, Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Ta deklaracja była takim pierwszym swoistym dokumentem, gdzie zostały spisane te prawa człowieka i prawa dziecka, tak jak powiedziałam, bo dziecko jest człowiekiem. Ciekawostką jest to, że ta deklaracja, Powszechna Deklaracja Praw Człowieka została przetłumaczona na około nawet więcej niż 300 języków i tym wpisała się do rekordów Księgi Guinnessa. To jest taka tutaj dla Was ciekawostka. Prawa w życiu się zmieniają, bo życie przecież się zmienia i w związku z czym konstytucjonaliści, prawnicy, ludzie, którzy się znają na prawie, coraz to nowe tworzyli akty normatywne. I kolejnym była Europejska Konwencja Praw Człowieka. Ona się tak w pełni nazywa Konwencja o ochronie praw człowieka i wolnościach podstawowych. I ta powstała i została przyjęta w 1953 roku we wrześniu, czyli już troszeczkę później. No i oczywiście najważniejsza Konwencja o prawach dziecka. Konwencja o prawach dziecka jest jakby najmłodszą tutaj, została przyjęta przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych. To jest taka organizacja, bo są to umowy międzynarodowe. I poszczególne państwa przyjmują te rozmowy, ratyfikują, to się tak nazywa w języku prawa, czyli podpisują. I Polska na przykład podpisała tą konwencję o prawach dziecka w 1991 roku, dokładnie 7 lipca. Konwencja o prawach dziecka składa się z preambuły. Preambuła to jest wstęp, najważniejszy wstęp. Konstytucja naszej Rzeczpospolitej też ma wstęp. I dopiero potem w Konwencji Praw Dziecka jest zawartych 54 artykułów, które regulują i są spisane wszystkie najważniejsze prawa dziecka. A jakie to są prawa? Bo ktoś mógłby postawić takie pytanie, tak? Przede wszystkim są to prawa, tak jak tutaj macie na tablicy, pani przypięła tutaj karteczki. No najważniejsze takie prawo, prawo do życia w rodzinie, tak? Prawo do poczucia godności, do wolności, do poczucia bezpieczeństwa. Kolejne prawo jest też bardzo ważne, do życia bez przemocy, bez obrażania, bez poniżania człowieka. Prawo do ochrony zdrowia, tak? Prawo do edukacji, do nauki, tak jak tutaj, tak? No też prawa socjalne. Socjalne to są takie, które wiążą się z naszym życiem, z naszymi sprawami takimi materialnymi, z naszą egzystencją, z tym, z czym spotykamy się na co dzień. I na przykład ochrona tutaj tych dzieci, które żyją w trudnych warunkach materialnych, tak? Gdzie rodzice na przykład stracili pracę.
I tutaj szczególną troską otaczamy takie dzieci. No jeszcze prawo macie też do wypoczynku, tak? Prawo do wypoczynku, prawo do wolnego czasu, prawo do informacji, do własnej prywatności, prawo do zrzeszania się, choć pewnie wy troszeczkę, bo zuchy tutaj się tak kojarzą z zrzeszaniem się, no będziecie pewnie w dalszym swoim życiu zrzeszać się w różnych organizacjach. Czyli tych praw jest bardzo dużo i różne są podziały tych praw w zależności od tych aktów prawnych i normatywnych. To by było tyle, co mogłabym Wam powiedzieć na ten temat.
Następne pytanie. Kto stoi na straży praw dziecka w Polsce?
No tak naprawdę na straży praw dziecka stoi Konstytucja Rzeczpospolitej, czyli to jest ta ustawa, mówi się ustawa zasadnicza. To jest najważniejsza ustawa, gdzie spisane są wszystkie, w paragrafach są zawarte artykuły i treści, między innymi dotyczące praw dziecka, praw człowieka. No i nieprzestrzeganie zasad tej konstytucji wiąże się z tym, że każdy człowiek dorosły, a za dzieci dziecko, czyli wasi rodzice, mogą wystąpić do sądu wtedy, kiedy te prawa są naruszane lub nieprzestrzegane i oczekiwać zadośćuczynienia. Jeżeli to zadośćuczynienie nie będzie właściwe, może wystąpić poza nasze państwo do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który się mieści w Strasburgu, to jest we Francji. Natomiast w Polsce jeszcze mamy takie organizacje jak Komitet Ochrony Praw Dziecka. W każdym większym mieście są przedstawiciele tego Komitetu Ochrony Praw Dziecka, mają swoje siedziby. No a przede wszystkim wy na pewno najbardziej znacie tutaj taką postać jak Rzecznik Praw Dziecka, tak? Nazywa się Marek Michalak. No, Rzecznik Praw Dziecka stoi na straży praw dziecka, ale jest jeszcze Rzecznik Praw Obywatelskich i tym rzecznikiem w Polsce jest pani profesor Irena Lipowicz. Co jeszcze jest takiego ważnego tutaj, jeżeli mówimy o tych właśnie sprawach? O tym, to jest bardzo ważne, że każdy z Was może się zwrócić do rzecznika wtedy, kiedy te prawa Wasze są naruszane, bo istnieje taki kontaktowy telefon, można by było go tutaj zapisać, on się nazywa Dziecięcy Telefon Zaufania Rzecznika Praw Dziecka, numer 812 12 i 12. I tam każdy z Was może w sytuacji zagrożenia jakiegoś Waszego prawa zadzwonić po prostu, tak?